Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was zadania z równań, z rozwiązywania równań. Zaczynamy taki bardzo króciutki cykl z rozwiązywania równań. Uznałam, że to będzie potrzebne nie tylko dla uczniów klas ósmych, ale też siódmych i szóstych. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Na początku wyjaśnię, na czym w ogóle polega rozwiązywanie równań. No, ano polega na tym, żeby znaleźć x, żeby znaleźć wartość naszej niewiadomej. Będziemy dążyć do tego, żeby nasza niewiadoma znalazła się po stronie lewej, a to, co nie jest niewiadomą, żeby się znalazło po prawej stronie. I pierwsze równanie, jakie mamy, to x dodać 6 jest równe 11. Wytłumaczę Wam mechanizmy odejmowania, dodawania obustronnego, na czym to polega. I tutaj mamy coś takiego. Naszym zadaniem jest znaleźć x, dowiedzieć się, jaka jest jego wartość. No to co my robimy? Jeżeli chcecie pozbyć się czegoś z danej strony, my na przykład chcemy się pozbyć szóstki z naszej lewej strony, to robicie coś takiego. Robimy sobie taką kreseczkę. Ta kreseczka oznacza, że robimy coś obustronnie. I teraz tak, tutaj mamy dodać 6, a my byśmy chcieli tę szóstkę odepchnąć, żeby jej nie było. Jak odpychamy? Odpychamy przeciwieństwem. A co jest przeciwieństwem dodawania? Oczywiście odejmowanie. To robimy coś takiego, zapisujemy sobie minus 6 w taki oto sposób. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. Tutaj sobie na razie zapiszemy x dodać 6, odejmiemy sobie szóstkę i po drugiej stronie będzie 11 odjąć 6. Robimy to po obu stronach. Zobaczcie, co się stało. Tutaj było minus 6 po naszej lewej i po naszej prawej stronie dokładnie to samo. I widzimy, że dodać 6 minus 6, że te liczby się nam wyzerują. I po naszej lewej stronie zostanie sam x, a to będzie równe 11 odjąć 6, czyli będzie równe 5. I na tym to właśnie polega, na tym odpychaniu od x, żeby tego x po prostu wyliczyć. I mamy następny przykład. 10 dodać x jest równe minus 4, czyli naszym zadaniem będzie odepchnąć dziesiątkę. I tutaj nie widzimy tego, ale wiemy, że ta dziesiątka sama w sobie jest dodatnia, jest to wartość dodatnia. Więc w jaki sposób sobie tą dziesiątkę odejmiemy? Obustronnie odejmiemy sobie 10. I teraz tak, nie zawsze będziecie musieli tak rozpisywać jak ja w pierwszym przykładzie. Bo dlaczego tak mówię? Bo tutaj ta dziesiątka po prostu zniknie z tej lewej strony, bo te dziesiątki by się uprościły. Zatem zostaje nam sam x, a po drugiej stronie mamy minus 4 i minus 10. Coś takiego. Ile będzie równe x? Minus 4 minus 10. Mamy dwa długi, powstaje jeden duży dług, czyli powstaje nam liczba minus 14. I na tym to właśnie polega, na tym odpychaniu. I teraz mamy coś takiego. X odjąć 3 jest równe 7.
No to trzeba się zastanowić, tutaj mamy minus 3 i chcielibyśmy się pozbyć tego minus 3, no to stosujemy coś przeciwnego, co jest przeciwieństwem odejmowania. Jest to rzecz jasna dodawanie, więc sobie obustronnie dodamy 3. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądało jeszcze, zanim tutaj będziemy robić to w pamięci. I to będzie wyglądało tak, zobaczcie, po obu stronach dodaliśmy sobie trójeczkę w tym i w tym miejscu. Zatem co się stało? No to mamy takie coś, te trójeczki nam się uprościły, nam się wyzerowały, został sam x. A po drugiej stronie mamy 7 dodać 3, czyli mamy 10. Co kończy nasze działanie? Mamy x. I tutaj pod spodem mamy dokładnie to samo. Zobaczcie, tutaj mamy minus 2, ale minus x jest równe minus 8. I widzimy, że chcemy się pozbyć liczby minus 2. Jakim działaniem się pozbyć liczby minus 2? No to minus 2, no to musimy coś przeciwnego zrobić, żeby się tego pozbyć. Zatem będziemy dodawali i dodajemy dwójeczkę. Po naszej lewej stronie zostanie samo minus x. Musicie przepisać razem ze znakiem tego x. Tutaj jest znak ujemny. I minus x jest równe minus 8 dodać 2. Minus 8 dodać 2, czyli mamy 8 długu i 2 zysku, mamy więcej długu i mamy minus 6. Minus x jest równe minus 6. I tutaj jest coś nowego. W takiej sytuacji, jeżeli macie minus x, to trzeba zrobić coś takiego. To jest bardzo istotne. Robicie sobie obustronnie pomnożenie przez liczbę minus 1. Dlaczego tak się dzieje? Bo jak pomnożycie minus x razy minus 1, mamy minus razy minus, no to daje Wam to wtedy plus i mamy wtedy x i równego minus 6 razy minus 1, czyli mnożymy obustronnie, czyli ile mamy? Mamy po prostu 6. Prawda jest taka, że tak naprawdę znaki się zamieniły. Minus x stał się x, minus 6 stało się szóstką. Przechodzimy dalej. Myślę, że mamy to opanowane. Zajmiemy się mnożeniem i dzieleniem. Tutaj mamy coś takiego. 4x jest równe 28, taka przypominajka z wyrażeń algebraicznych. Tutaj mamy między 4 a x mamy po prostu razy. I mamy 4 razy x i my byśmy się chcieli pozbyć tej czwóreczki. No to co jest takim przeciwieństwem mnożenia? 4 razy x, to my obustronnie sobie podzielimy na 4. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dzielimy sobie na 4. Ja na razie rozpiszę, jak to będzie wyglądało. 4x, użyję sobie kreski ułamkowej, bo ona zastępuje mi znak dzielenia, to jest dokładnie to samo. I mamy coś takiego. I mamy 28, to już zapiszemy tradycyjnie, podzielić na 4. Tutaj dochodzi do takiego fajnego skracania. Te czwórki nam się uproszczą, 4 i 4 zostaje 1 i 1. I po naszej lewej stronie mamy samego x. 28 podzielić na 4, 28 podzielić na 4 to będzie po prostu 7, co kończy nasze działanie.
Mamy kolejne równanie, minus 3x jest równe 21. I znowu ta przypominajka, jeżeli ktoś ma z tym kłopot, to sobie po prostu rozpisuje razy. Tutaj mamy w tym wyrażeniu minus 3 pomnożone przez x. I my byśmy się chcieli pozbyć całego minus 3. Pozbywajcie się od razu ze znakami. Tutaj pozbywamy się wszystkiego. No to mamy minus 3 razy x. Musimy odepchnąć działaniem odwrotnym. Odwrotność mnożenia to dzielenie, więc będziemy dzielić przez minus 3. I jak dzielicie przez albo mnożycie przez liczbę ujemną, to bardzo ważne, zapisujecie to w nawiasie. Dwa znaki nie lubią stać obok siebie. I jak podzielimy sobie minus 3x podzielić przez minus 3, to te minus trójeczki nam się uproszczą i zostaje nam sam x. I po drugiej stronie będziemy mieli 21 podzielić na minus 3. Oczywiście, jak ktoś liczy w pamięci, liczcie śmiało, nie zabraniam. X jest równy 21 podzielić na minus 3, czyli mamy wynik ujemny minus 7, co kończy nasze działanie. Jak się pewnie domyślacie, w przypadku dzielenia będzie bardzo podobnie, tylko że my nie będziemy obustronnie dzielić, tylko będziemy obustronnie mnożyć. X podzielić na 2 równa się 9, to pozbywamy się dwójki, pozbywamy się tutaj działaniem oczywiście odwrotnym, czyli mnożeniem i te dwójeczki nam się upraszczają. To sprawia, że ta dwójeczka po prostu nam znika i zostaje nam sam x. I obustronnie, czyli tutaj po drugiej stronie mnożymy 9 razy 2, czyli x jest równe 18, co kończy nasze działanie. Tak samo będzie w drugim przypadku. X podzielić na minus 5 jest równe minus 45. No to mamy podzielić na minus 5, to robimy operację odwrotną, czyli mnożymy przez minus 5. I te minus piątki nam by się uprościły i wtedy nic nam nie zostanie, także super. I zostaje nam tutaj sam x. I minus 45 razy 5, no to tutaj już będzie dosyć sporo, bo tutaj ile będzie? To będzie 225 i wynik ujemny czy dodatni, to już stwierdzamy. Minus razy minus daje nam plus, czyli mamy wynik dodatni i daje nam to 225. Dlaczego nie zapisałam tego działania? Bo ja bym chciała, żebyśmy liczyli po prostu w pamięci. I przechodzimy sobie dalej. I tu już mamy takie troszkę ciekawsze równania. No to tutaj nauczymy się, w jaki sposób czyścić poszczególne strony, żeby został sam x. Tutaj mamy 8x odjąć 6 jest równe 26. Zasada jest dosyć prosta. Usuwacie to na początku, to co się mniej przykleja do x. A my widzimy tutaj w tym pierwszym równaniu, że mniej się przykleja minus 6, więc tego się będziemy pozbywać. Ale w jaki sposób się pozbyć? Tutaj mamy minus 6. No to jakie działanie nam tutaj pozwoli się tego pozbyć? Dodajemy obustronnie 6. I to by sprawiło, że te szóstki nam by się pięknie uprościły. No to zostawiamy sobie samo 8x i 8x jest równe 32. Staramy się już liczyć w pamięci. 26 dodać 6, 32. I 8x jest równe 32. I 8x, co się znajdowało pomiędzy, przypomnijmy sobie, i to było razy. A my chcemy samego x wyliczyć, więc co robimy? No to obustronnie Dzielimy na 8. Przeciwieństwo mnożenia to dzielenie. Mamy coś takiego i x jest ile równy? 32 na 8 daje nam to po prostu 4. A to kończy nasze działanie. To wszystko. I podobnie będzie w przypadku drugiego równania. Tutaj mamy po naszej lewej stronie 17 minus 12x. No to patrzymy, co się mniej przykleja do naszego x, no to widać, że jest to 17, więc tej 17 na początku się pozbędziemy. Co się znajduje przed tą 17? Znajduje się plusik, tego plusa nie widać. Zakładamy, że to jest po prostu liczba dodatnia. W jaki sposób się pozbyć tej 17? No to obustronnie odejmiemy sobie 17. Skoro jest plus 17, to trzeba odjąć. Co zostaje po waszej lewej stronie? My wyczyściliśmy 17, więc zostało nam tylko minus 12x. A co po drugiej stronie? Po drugiej stronie będziemy mieli 11 minus 17, czyli więcej jest straty, więcej straty będzie o 6. My chcemy teraz x. Mamy minus 12 razy x. No to musimy się pozbyć całego minus 12. Ale jakim działaniem? Pozbędziemy się tego dzieleniem. Więc podzielimy sobie przez minus 12. I tutaj po naszej lewej stronie zostanie sam x, a co po prawej stronie? Minus 6 podzielić na minus 12. Jeżeli nie wiecie, w jaki sposób zapisać takie dzielenie, to zapisujecie sobie to na kresce ułamkowej. Myślę, że całkiem, całkiem fajnie to wypali. I minus 6 dzielimy sobie przez minus 12. Widzimy, że te wartości nam się fajnie skrócą. Tutaj jedynka i dwójeczka. I tak naprawdę mamy minus 1 podzielić na minus 2, a to daje nam po prostu jedną drugą. Minus podzielić na minus daje nam plus. I przed nami jeszcze takie równanka, takie troszeczkę inne. Minus 2 jest równe x przez 7 odjąć 4. I tutaj widzimy coś takiego, że ten x, on jest po prawej stronie. A zauważyliście na pewno, że w tych poprzednich równaniach ten x był cały czas po lewej stronie. No to my zrobimy sobie coś takiego. Możecie zrobić coś takiego, co się nazywa zamianą stron. Czyli nasza prawa strona, wszystko co po prawej, leci sobie na stronę lewą, tutaj bez konsekwencji. I to samo się dzieje w przypadku lewej strony. Zamieniliśmy, przerzuciliśmy to. I teraz tak, robimy dokładnie to samo, co wcześniej. Usuwamy to, co mniej się przykleja do x. Ten x podzielić na 7 jest bardzo mocno związany, więc na początku tutaj się pozbywamy tego. W jaki sposób się tego pozbędziemy? No to już Wam mówię, w jaki sposób. I dodajemy sobie czwóreczkę. Mamy to. I x podzielić na 7 nam zostaje, a po drugiej stronie minus 2 dodać 4. Minus 2 dodać 4 to będzie po prostu 2. X podzielić na 7, bo x siódmych to jest tak naprawdę x podzielić na 7 i to jest równe 2. Jakim działaniem pozbyć się tej siódemki? Mamy x podzielić na 7. Obustronnie pomnożymy sobie razy 7. I co zostanie po naszej lewej stronie? Zostanie sam x, bo te siódemki nam by się pięknie uprościły. I co mamy dalej? Mamy 2 razy 7 po drugiej stronie. 2 razy 7 daje nam 14. Bardzo ważne jest to, żebyście ćwiczyli właśnie liczenie w pamięci, tutaj to rozpisywanie faktycznie może się komuś przydać, ale ćwiczcie liczenie w pamięci, to jest mega ważne. I mamy drugie równanie. W drugim równaniu pozwólcie, że zrobimy dokładnie to samo. Zamienimy sobie strony, możemy sobie śmiało to zrobić. Tak myślę, że to będzie dla Waszej wygody. Będziemy tutaj czyścić w taki oto sposób. I teraz tak, co się mniej przykleja do tego 3 czwartych x? Tutaj mamy 3 czwarte x, czyli do x mniej się przykleja na pewno to. Więc tego się będziemy pozbywać. Tutaj minus 5. No to minus 5 to sobie zrobimy działanie tutaj przeciwne, czyli dodamy sobie tą piątkę i te piątki by się nam pięknie uprościły. Zatem po naszej lewej stronie zostanie tylko 3 czwarte x, a po drugiej stronie będziemy mieli 22 dodać 5. Bardzo ważne jest to, żebyście robili działania po obu stronach. Na tym polega rozwiązywanie równań. Równania lubią sprawiedliwość i mamy 27. I tutaj mamy 3 czwarte razy x, coś takiego, tutaj jest to razy. W jaki sposób się tego pozbyć? No drogi są dwie tak naprawdę, bo tutaj mamy coś takiego 3 czwarte x. Możecie zrobić coś takiego. Pierwsza droga jest taka, tradycyjna, że po prostu dzielicie na 3 czwarte. Mamy 3 czwarte razy x, no to ok, w porządeczku, no to dzielimy przez 3 czwarte. Ale jest jeszcze druga droga. Możecie w razie czego zrobić coś takiego. Tak naprawdę dzielenie ułamków to jest mnożenie przez odwrotność. Wiecie to z klas poprzednich. I robicie sobie po prostu razy 4 trzecie. Więc wybieracie sobie, którą drogą chcecie pójść. My pójdziemy sobie tutaj tą drugą drogą. My już sobie zamieniliśmy dzielenie na mnożenie przez odwrotność i będziemy mieli 27 pierwszych, tak sobie rozpiszemy, razy 4 trzecie. Coś takiego. I tu widzimy, że to się nam uprości. Tutaj mamy jedyneczkę, a tutaj mamy dziewiątkę i x jest równy 9 razy 4, tak naprawdę 9 razy 4 daje nam 36. Czyli tutaj już mieliśmy takie o wiele, wiele bardziej zaawansowane równania. I zostały nam jeszcze dwa ostatnie równania w takim klimacie z ułameczkami. Tutaj wygląda to już dosyć ciekawiej, no bo mamy i dodawanie, i mamy jakieś dzielenie. I teraz tak, Wy musicie tutaj dojść do takiego wniosku, co tutaj najmniej jest połączone z tym waszym x-em. Tak naprawdę patrzycie całościowo na ułamek. Mamy 9x dodać 14 na jednym poziomie w liczniku, a w mianowniku macie piąteczkę, więc wniosek nasuwa się sam. Czyli ta piątka, ona musi być dużo mniej związana z tym x-em. Dlaczego? Bo zobaczcie, macie 9x dodać 14 na jednej wysokości, czyli ta dziewiątka i ta czternastka już są bardziej związane niż ta piątka na dole. I teraz co my robimy? Mamy 9x dodać 14 i mamy podzielić na 5, czyli my dzielimy przez tą piątkę po tej lewej stronie, więc musimy zrobić coś przeciwnego, jakieś przeciwieństwo. To obustronnie pomnożymy sobie 5. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądało w praktyce. W praktyce to wygląda tak. Mamy 5 razy 9x dodać 14 i podzielimy sobie wszystko przez 5. Tak to wygląda. Po prostu obustronnie mnożymy razy 5. Po drugiej stronie też to sobie rozpiszemy. 5 razy 10. I teraz co się dzieje? Teraz te piąteczki, które tutaj mamy, ta piątka i ta piątka, one się upraszczają. Dlatego my obustronnie pomnożyliśmy razy 5, żeby ta piąteczka z mianownika nam zniknęła. I teraz mamy coś takiego. 9x dodać 14 jest równe 50. A naszym zadaniem jest wyliczenie x. Mamy dziewiątkę i mamy czternastkę do usunięcia. Usuwamy to, co z tym x jest mniej związane, czyli plus 14. Tutaj on zdecydowanie mniej się klei. I robimy obustronne odejmowanie. Odejmujemy czternastkę i zostaje nam 9x. 50 odjąć 14 spróbujcie zrobić w pamięci. Czyli mamy tutaj 36 i mamy 9 razy x, czyli mamy mnożenie. Trzeba odepchnąć działaniem przeciwnym. To my sobie to podzielimy. I co się okazuje, że x jest po prostu równy 4, co kończy nasze rozwiązanie. I mamy też drugie równanie, ostatnie równanie przed nami, bardzo podobna sytuacja, z tym, że tutaj mamy coś takiego, mamy 10x odjąć 3x, czyli tutaj mamy coś podobnego. 10x odjąć 3x, czyli mamy tak zwane wyrazy podobne, czyli na początku sobie może je zredukujemy na spokojnie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. 10x odjąć 3x to mamy 7x. Coś takiego. W równaniach też taka sytuacja może nastąpić. I dzielimy sobie wszystko przez minus 2 i to nam daje 28. I widzimy, że mamy 7x i mamy minus 2. No to moja propozycja jest taka, żeby się może tego pozbyć. Troszkę nam to przeszkadza. Mamy podzielić przez minus 2. Tutaj jest to dzielone przez minus 2, więc robimy sobie razy minus 2, coś przeciwnego. I te dwójeczki, te minus dwójeczki nam by się uprościły, czyli mamy 7x, 28 razy minus 2. 28 razy minus 2 daje nam to minus 56. 7x jest równe minus 56. 7 razy x, to jest bardzo ważne. No to co my robimy? Obustronnie sobie dzielimy przez 7, czyli zostaje sam x, a po drugiej stronie minus 56 na 7, czyli wynik musi być ujemny, mamy jedną liczbę ujemną i minus 56 na 7 daje nam minus 8, a to kończy nasze działanie. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam takie podstawy rozwiązywania równań. Mogą Wam się przydać nie tylko na egzaminie ósmoklasisty, ale też w szkole średniej. Bez równań ani rusz. Zachęcam Was gorąco do zostawiania łapek w górę, do pisania komentarzu i do subskrypcji kanału. Pozdrawiam Was serdecznie i do miłego zobaczenia w kolejnym materiale.